Siemaneczko, z tej strony ja, czyli Arek, witam was w drugim odcinku na tej serii. Chwileczkę się odlaguje. Przepraszam za te lagi na wstępie, ale musi się ładnie odlagować, bo lekkie są ścinki. I tak. O Jezus, się odlaguje tutaj ładnie. W dzisiejszym odcinku mam w planach jechać w pole, kosić, ale to nie wiem, czy mi wyjdzie. Odpalę Zetora, myślę. Zetorek na luzie powinien dać radę z tymi dwiema przyczepami, więc pojedziemy Zetorkiem. Najpierw tam pojedziemy z przyczepkami, myślę. Zaś będzie ciężko tutaj wyjechać. Problemy na obonik są takie, że je na luzie powinien przenieść. Chwileczka. Nie, tutaj nie dam rady, więc tutaj lekko podjedziemy i kołem. O, wiem, że to nie było realne, ale jakoś sobie trzeba radzić. Więc chwileczka. Panie dyszę tutaj, o. Przestawimy. Oj, wsteczny. To jest przyczepa pierwsza, to jest D50, ona nie ma kipra. I to jest D55. Pomyliłem się prawdopodobnie w tym odcinku. W poprzednim odcinku, więc was przepraszam. Jedziemy na jedno pole z soją, przepraszam, z łubinem kokosić. Będzie problem, ponieważ nie mamy sieczka, nie ten, jest potrzebne koszenie na sieczkę. To wcale mi nie poprawia humoru. I w następnym odcinku mam plan kupić prasę, ale to po prostu znacie, jaki mam budżet, mam 32 000, ale będę grał bez chudów, bo mi jest wygodniej, bo mi tutaj wyrzuca litania, nie chcę po prostu grać z chudami, bo mi się to nie podoba. Więc jedziemy sobie na pole i możliwe, że skosimy niecałe i będziemy kończyć, bo to pole też jest duże.
Też w ogóle nie, tak jakby nie bawię się w montaż, bo mi to nie pomaga. Bo jeszcze nie umiem montować, to jest mój dopiero drugi film na kanale, mój kolega ma kanał i jego kanał znajdziecie w opisie, bo tak jakby jesteśmy obydwoje teraz wyciszeni na Discordzie, on też nagrywa do siebie timelapsy. On nagrywa dużo timelapsów, ale też nagrywa serię, na której rozmawia na swoim drugim kanale, który byłby chyba pod filmami. To jest ten jego drugi kanał, ale nie jestem pewien. I po prostu widzicie, sezon pożniwny, większość pól mają sąsiedzi skoszone, ale tutaj niektórzy jeszcze koszą. My wjeżdżamy kosić łubin. I nie wiem, jak na to pole dojechać kompletnie, więc odpalimy mapkę. Dobra, już wiem jak. Tutaj, jak widzicie, pola są. Kosimy sobie normalnie i ja się... Ojejku, już jestem. Musiałem coś zrobić, ale w ogóle nie było cięcia, to było sekundowe. Wjeżdżamy w soję kosić, ale to za chwilę. Jak coś, to ja na soję będę mówił łubin, ponieważ na tej mapie jest tekstura łubinu na soi. Przynajmniej bardzo to przypomina łubin. Ale zresztą sami zobaczycie. Tutaj będzie trzeba zjechać na pobocze. Jest sprawozdanie takie, że z przodu mam plandekę na przedniej przyczepie, na tylnej nie. Ojejku. Się potopimy po maszynach, ponieważ... Poczekajcie na chwilę.
Już jestem, cięcia nie będzie, bo to było bardzo krótkie. Ojeju. Tata mnie zawołał i wolałem mu odpowiedzieć. Ojejka, bo tu się zakopiemy, więc wejdziemy sobie tędy. Jedziemy, jak widzicie. Kombajn nie jest wydajny, ale się sprawuje jak na te moje pola. W sensie jest w miarę wydajny, bo mogę nim kosić aż chyba tak plus minus 10 na godzinę i dużo nie gubi w tym czasie. Ale gubić zawsze będzie gubił, bo to jest rosyjski kombajn, to chyba nawet to jest ten 90 któryś tam rok, to jest stary kombajn. Nie, nie 90, to jest 70 chyba trzeci rok. Produkcja. To nie jest najnowszej. To nie jest najnowszej produkcji kombajn i jak widzicie sobie dojadę ładnie na pole. Jakbyście słyszeli rodziców w tle, to was przepraszam, ale jejku. Ale po prostu są w domu. Ja oczywiście z tym headerem mogę poruszać po drogach, ponieważ on jest nawet węższy niż w Bizonach. O tam plus minus 20 cm. I wam polecam wbić w opis, jak już mówiłem wcześniej, do mojego kolegi na kanał. Mam nadzieję, że się ucieszy, że go wypromowałem choć trochę. Mamy niedużo do dojazdu i prawdopodobnie pół odcinku mi zajmie dojazd do pola. Jeju, wykoszę pewno 3 przejazdy i będę musiał kończyć, bo ten film będzie już miał pewno 20 minut. To mnie nie pocieszy i będzie możliwa część pierwsza i część druga. Ja już wszystkiego w jednym odcinku nie skończę.
I co ja chciałem powiedzieć? No i zapomniałem. A, już mi się <laughs> przypomniało. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Łapka w górę w sumie nic nie znaczy, ale... O Jezus. Już się wystraszyłem. Ale subskrypcja mnie motywuje do dalszego działania, bo będę wiedział, że wam się te filmy podobają. Bo też jak nie będzie subskrypcji, to tak nie będę widział sensu nagrywania samego dla siebie. Więc jak na przykład mi wpadną już 3 suby, ileś tam wyświetleń, to już się będę cieszył, więc polecam wam zostawić subskrypcję na moim kanale, żeby żadne filmy was nie ominęły. I co? Wjeżdżamy w pole. O, tutaj widać łeb przez kabinę wystawiłem w Niwie. To jest tutaj, to już można. Tak, to jest, ale nie mam. Mogę sprawdzić. A nie, mam nocleg Harvest, dobra. Nie, nie mam, dobra, to nie patrzmy do tyłu. Po prostu myślę, wykosimy tą taką dłuższą, ale tą część tutaj i będziemy kończyć. Już nawet nie wiem, ile ten film ma. Tutaj widać idealne spasowanie w rosyjskich kombajnach szyby tylnej. I żeby nie było, wszystkie mody, które tutaj mam aktualnie na serii, są na Modhubie. Oprócz mapy, która jest na LS Portal. Piszcie w... A ta mapa jest zresztą dosyć znana, bo MST ją strasznie wypromowało. O Jezu. Tak w ogóle MST pozdro dla was, chociaż wątpię, że ktoś z was będzie oglądał. Ale pozdro. I tak. Jeju. Coś mi się tu porobiło. Wykosimy tyle, ile mówiłem, czyli tam 2-3 przejazdy i będziemy kończyć. Bo też nie chcę mieć tych długich filmów, w miarę chcę mieć max 20-30 minut. Chociaż pół godziny to już będzie w miarę dużo, więc chcę mieć max 20 minut. 20-25.
O, ale uderzyłem w drzewo, wiedziałem, że to się tak skończy. Będę musiał potem wyciąć te sosny tu. Czy to co to tam jest. Przepraszam, brzoza to jest. Będę musiał wyciąć drzewo, bo one wcale nie pomagają, a wręcz przeszkadzają. A naprawdę, rosyjska myśl techniczna, zobaczcie spasowanie w tym kombajnie. Już nie wiem, czy to będziecie widzieć, jakby się spojrzy pod dobrym kątem, gdzie słońce pada na tą szybę, to aż widać, jak jest piękna dziura w szybie. Ojejku. Zrobiłem nie to, co chciałem i to powinno być tak. Oj. Podniesiemy sobie header. Chciał gdzie żeby sobie tak zostawić. O, siup. Czekajcie, na to wysokość 4 metry, a jest 4. Czyli wszystko się zgadza i sobie wykosimy, zanim życie robi omijaka. Oczywiste to było. To już się ustawiłem tak, żeby było ok. Czy dalej są omijaki? Już nie. Zjedziemy jeszcze bardziej tu. Dojedziemy do końca i to już skoszę poza odcinkiem. I w następnym odcinku będzie zwóz z pola, albo już będzie orka na tym polu. Albo od razu wlecę talerzówką. W sposób piękny film. Jadę tu od razu talerzówką. Wjadę już tutaj do końca, bo już nie wiadomo, ile ten film trwa. I przychodzę z tak jazdem na tym odcinku. Bo czuję, że tu trochę zajął dojazd sam i nie wiem, ile ten film będzie trwał, ale jeśli będzie kolejne 10 minut, to sobie będę ustawił stoper na telefonie. Więc będę po prostu odliczał czas i tak to będzie mniej więcej 20 minut. Muszę sobie patrzeć, od której zaczynam nagrywać. Bo to mi się naprawdę będzie przydawało. Ja mam tylko jeden monitor na laptopie. Taka ciekawostka, nagrywam laptopem, który nie powinien udźwignąć farminga i tak se daje radę. Zresztą oczywiste, że będą lagi, bo to jest nieuniknione. Tym bardziej na laptopach biurowych. Ale co, na tle tej pięknej niwy, czy takiej pięknej to wątpię, ale na tle tego kombajnu zakończmy ten odcinek, więc trzymajcie się, na razie, cześć.